Ja miałem tamtą mikro cały czas. Teraz, nie, tylko no, teraz. <grym> to ja byłem ten, jak miałem jak to byłem <grym> na <grym> Discord Dziesiątkami z klasy. A nikt mi nie powiedział, Chody Oddych, co chciałeś, tutaj? Coś mi zrobił, coś mi Co? Nie wiem, tak powiem. No to szasz, chyba. Kiedy wstaję. Myślę już o forbie. Nie wiem co zrobię, kiedy spać się kładę. Ledwo daję radę, piję lemoniadę, z refrenem już jadę. Przewierz wiersz Tobie, wiem, Dobra, że dobrze robię, bo w sobie, gdy pasuje. już będę w grobie, nawet czasem nocą, ręce mi się po Piszę wiersz o Tobie. Wiem, że dobrze robię, bo poczytasz sobie, gdy ja, już, już myślałem, kręc. że ja tam byłem. A więc bo ja, poczytasz to. sobie. Obie, moje Generalnie to tragedia, widzowie. Stinks mamy. Ty do pracy i do A, bo stream jest lulą. Tak. to się <laughs> <ma>. <laughs> <laughs> Leksi już koniec, Leksia leksi leksi. to, to, ja eee. to jest. Ja się nie Już koniec. Bo to, to jest... ja bym to nawet na czacie uczyła, żeby było sprzyjające. Nie, pewnie szakowałem, bo trochę nie jest koniec. Ani trochę no... nie jest koniec? Myślę, że dlatego, że mamy dużo wspólnego, bo teraz on jest Jajeks. Więc, kurwa, my się rozumiemy. <trym i> Wysocki, <znowu> nagrasz love songa takiego? <zij> Nigdy. A rafkę w co ją dałeś łapkę w dużym? Co ta, kurwa piosenka Team? West, jak to piosenka Leksia. Ale tekst pisał w Team X. Siema! A, ja siema David! Oj, no, siema! Cokolwiek tam napisał jak, jakikolwiek kurwa wers. Siema, David. Tragedia, Hello. widzowie. Leksiu sam ja... se grup wykopał i z piosenkę później zaśpiewał. sam sobie, sobie grób kopał, co? Dzisiaj nam co za jest kanał, jeżeli... No nie opłaca się, no, ale Co mogę powiedzieć? <noise> Stary Leksiu to był. Teraz już Nie Leksia zmusili. Strony, no. zmusili go? Tak nie ma szans żeby z nim. Są tu wszystkie. <noise> Nie, ale, Jak co sobie go. W 5 minut. ale napisz, napisz do Leksia bo na Instagramie się Ale się kurwy, kurwe. Dobra, widzę, piszę do lekcji na Instagramie. No, napisz, napisz. To jest chuj. Jak się wysyła wiadomość? No ale... Ja trochę nie... rozumiem. da się o, Taki jest zamysł przecież, żeby to miało być takie cringe'owe. To o co ci chodzi? A przecież o tym wie. Film z y, tworzenia naszej nuty disco polowej. E, Także wbijajcie swajpa, po jest pod... Spot, na kanale bossa Jesteś tam, z o industrie sa Sam film jest zajebisty, dawaj obejrzyj No tak, trzeba się dowiedzieć, kurwa Czy on jest gitem, czy nie No ale on, jest, kurwa, podpisał kontrakt ze śmiercią Musi robić sobie takie rzeczy tak. Bociany przyleciały musi. z Polski nawet na Musi. Jak nie myślecie, to wielki boss Lekcji nie lekcji, wieża na grubo, kopara i Fanfiction fan e, Moi drodzy. E... Zapraszam Co Ani już na wakacjach wyjebali <laughs> <laughs> Angehon. <laughs> no co? Siema, tak właśnie wyglądają łazienki na Malidwach. Zawsze są na dworze. Nie wiem jakim. Nie wiem czemu, ale tak Dobra, dostałem mój test idę zobaczyć chwila prawdy. Chwila prawdy. Ta, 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 ta Negatyw jest, jest. Wrócimy do Polski. Wrócimy do Polski. Wrócimy do Polski. Wrócimy do Polski. Ja nie mogę. Koncert Adele do naszego hotelu przyjechał. Z zaczyna. A to jest patrz, jak się zmuszał mrugni dwa razy. Nie, mnie to rozpierdala, że oni się cieszą, że oni do Polski wrócą. O chuj tu chodzi.